Ja byłem królem parkietu teraz, no.
A coś można zdradzić, czy, czy, czy raczej musimy czekać?
Nie no, poczekajcie, poczekajcie, bo to będzie, to jest takie właśnie z tą nutką. Co to będzie?
No dobra.
To zapraszam.
Pani dyrektor, jak się podobał polonez?
No pięknie. Młodzież zaprezentowała się wspaniale. Jestem zachwycona. Chciałabym, żeby tak wypadły egzaminy <laughs> w kwietniu.